Dzień dobry, witam w kolejnym filmie z królików. Dziś nic nowego nie pokażę, bo nic się nie zmieniło. No ale tradycyjnie któryś już raz z rzędu, nie wiem który, pewnie no, trzeci, może i trzeci. Spotykamy się 6 grudnia, chociaż nie, w sumie te poprzednie 2 lata to chyba nie było 6, bo się spóźniałem z tym, ale coraz lepiej. Dziś jest 6 faktycznie, więc spotykamy się u królików, tylko że któryś by musiał podejść, a nikt nie chce. O, Łatka na pewno podejdzie do nas. Czekaj. Ciemno. To musi być dobrze widać. O. Ty nie, ty jesteś niedobra. Znaczy, uciekasz. A to musi być taki królik, który... Tak. Mam teraz na głowie, już ściągam. Proszę bardzo, tak, takie coś. Wiadomo co. <laughs> A wysunęłabyś się tak, że tak powiem? No, ona bokiem stoi. Może ktoś inny w tym roku. W tamtym roku to był chyba Benek na pewno to był. Do niej jeszcze wrócimy, bo o niej mam coś do powiedzenia. Niestety nie jest to rzecz pozytywna. Chodź tu, Karmel. Zdjęcie ci trzeba zrobić. Znaczy zdjęcie. Zdjęcie to zrobię sobie po nagraniu. Ale tutaj też na kamerze. O, proszę. Założysz czapeczkę. O, proszę bardzo. O, tak. No, pięknie, pięknie. Ty to jesteś królik dobry. Jeszcze zobaczymy z innym. Przymierzysz tą czapkę czy nie? No tak się wysunęła, że może w sumie jakby tak jej tu założyć. O, na bok. Pompon na bok. Proszę bardzo. Jak się prezentuje. No. Tak. Bardzo ładnie. Dobra. Ciebie można zamknąć. Tu już nie wrócimy. Co tu się dzieje na końcu?
Ten siedzi jak zawsze. Nową słomę mają wszędzie, widać. Proszę bardzo, ten jeszcze nie udeptał. Leń. Jeden. Ty masz udeptaną bardziej, nie? Uciekiniarka. Nie uciekaj dzisiaj, tylko ty tak umiesz się ustawić zawsze do zdjęcia, więc się ustaw. A ja ci zrobię, proszę bardzo, czapkę tylko to. Ty jesteś mniejsza trochę, <laughs> więc ciężej będzie. I tak jest ta czapka za duża. Ale... O, tak. <laughs> No, na ciebie to może aż tak nie pasuje. Najlepiej to by było nasunąć na uszy. No ale lepiej też tego nie robić, no. Tak, tylko. Nie no. Do ciebie to nie pasuje. Ale ładna jesteś oczywiście. Żeby nie było. No. Dobra. Dzisiaj głaskania nie będzie za dużo. Aha. No i tu miałem wrócić. Słuchaj no. Ty jesteś niedobra. Dlaczego ona jest niedobra? Chciałbym zaprezentować, tylko się boję trochę o swoje zdrowie. Bo kto wie, co ona wymyśli. Więc wrzucimy jej, powiedzmy, trochę słomy. Taką. Masz. Nie. Nie rzuciła się. No, czy już wiecie chyba, o co chodzi. Bardzo agresywna się zrobiła. Warczy, skacze na rękę, gryzie, chce gryźć. Tak jak te jej siostry, co siedziały kiedyś tu. Później one były w chlewie i tam w końcu zdechły. Same się powybijały, tak się gryzły. Coś macie w genach. Nie tak, na pewno. <clears throat> A samica taka porządna przecież, łatka, tyle miała dzieci, a pierwszy raz takie coś, żeby wszystkie takie dostały jakieś dziwne ataki. Zresztą na razie się wydaje spokojne, ale włożysz rękę i nie wiesz, czy wyciągniesz. <laughs> Co ci jest? No, nie podejdzie. No szkoda, bo była fajna do głaskania, a teraz taka... Znowu jakaś się zrobiła dziwna. No a ty co? Ciebie tak dawno tu nie widziałem. Ty nie umiesz podejść tu? Tylko tam się poruszasz? No. No chodź. Tylne nogi, nie przednie. No, już lepiej. Jeszcze. Jeszcze trochę. No. Bliżej nie podejdzie. Też była do głaskania fajna, a teraz nie wiem. Wszyscy się zepsuli tutaj.
Tylko porządna sładka, karmelek, ta trójłapka. No i ten, jak mu się uda. A to, to i to to są dziki. Ta najbardziej. Ale ona zawsze tak była. Więc tak nie szkoda, a ta nie wiem. I tamto, co im walnęło. Zresztą nie gryzie. Nie rzuca się, więc... Ty jesteś najgorsza, młoda. Popraw się. Wstyd. Wstyd. Posiłek. Ale je. Smakowite zboże. No. Smacznego. Dobra. Także tyle. Jeżeli chodzi o film mikołajkowy. Jest odbębnione, można kończyć. Tu jeszcze można na koniec gdzieś tak powiesić. Przytrzymasz? Nie, nie przytrzyma. Kto by się spodziewał? Tak, tylko dla ozdoby sobie można by powiesić. Tu nie za bardzo, bo tutaj nie ma nikogo. O, tu. Proszę. O, no. I do Wigilii pozostaje nam ile dni? Też nie powiesz. Do niczego się nie nadajesz. Wstyd. <laughs> Ile? No, 24 odjąć 6 to jest 3. Znaczy 3 razy 6, 18. No ja to mnożenie robię. 18 dni do świąt, powiedzmy, do Wigilii konkretniej, ale no, wiadomo. No, to jakoś trzeba przeżyć do tego, nie? Też nie powiesz. Uciekasz przed odpowiedzią. Coś pożytecznego byś zrobiła, a nie. O! No, przecież taka ładna jesteś, a się nie pokazujesz z bliska, no. No, taka ładna jest. Może by się dało pogłaskać? No, jasne. Ha, chciałbym. Dobra. Także. Aha, życzenia jeszcze, no tak. Także, no co, wesołych świąt może nie za bardzo jeszcze, bo do tego czasu jeszcze trochę, ale wiadomo.
Zdrowia, szczęścia, tego zawsze można życzyć. Pomyślności i tak dalej. To wszystko. Także no, co komu potrzeba, to niech sobie życzy. No, my od siebie damy tyle, że może coś jeszcze wrzucimy, <laughs> ale nie dzisiaj. Także cóż, no będę informował jakby co. I cóż, no, trzymajcie się, wyczekujcie następnego filmu. Oczywiście spędźcie trochę czasu z rodziną, jak macie czas. No. I widzimy się, no, już niedługo. Tyle. Ho, ho, ho.